A więc witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony. Wspomniałem w odcinku z dwóch pum i Meszki 410, w którym nie udało mi się dużo postrzelać do celów naziemnych, że zagramy sobie na przykład Stuhem 42G i prawdopodobnie polatamy jeszcze tą meszką, więc to dzisiaj zrobimy. Co do Stuha, to bodajże w 42 do wersji F, czyli tak naprawdę tej poprzedniej, którą tutaj mamy w grze, czyli teoretycznie do tej. Po raz pierwszy na jesień 42 roku, od jesieni 42 roku i później aż do 43 testowano sobie te 105 mm armaty, które mamy tutaj, tego Stuha 105 Howitzera, na paru naprawionych podwoziach Stuga 3. No i później zaczęto je po prostu montować, no bo pasowały. Chodziło o to, że Sztugi powolutku zmieniały się w pojazdy głównie przeciwpancerne, a już nie we wsparcie piechoty, w działa wsparcia piechoty tak jak wcześniej, tylko faktycznie z tą 75 już po prostu też polowały na czołgi. No i potrzeba było coś, co też spełniałoby rolę tą, co poprzednio spełniały sztugi, czyli właśnie rolę wsparcia piechoty. Mieli też tam oczywiście te Panzer czwórki z krótką 75, Panzer trójkę N, później z krótką 75, no ale te sztugi, no to jednak się przydawały, tak? No i tak jak mówię, zamontowano na tych sztugach tą 105 mm armatę, która tak jakby powstała z modernizacji, może nie z modernizacji, ale z modyfikacji armaty LEFH-18. No i szczerze mówiąc, głównie to było montowane na podwoziach typu G, ale niekoniecznie tylko. Szczególnie, że później można było na przykład zobaczyć poprzednią wersję tego podwozia Stuha na paru zdjęciach, zdarza się to zobaczyć. I nawet na przykład nie miał hamulca wylotowego zamontowanego, bo zaczynało Niemcom brakować materiałów strasznie mocno. Więc takie rzeczy jak hamulec wylotowy sobie po prostu odpuszczano. Około 1300 pojazdów tego typu zostało wypuszczonych od marca 1943 roku do marca 1945, no i tak naprawdę no tyle. Po prostu jeździły i waliły ze 105 tam, gdzie trzeba było przywalić ze 105. Jeżeli chodzi o grę, to ten pojazd był wcześniej na battery ratingu 2.7, teraz na 3.0 mamy naprawdę przepotężny pancerz i ciężko jest to czasami od przodu rozwalić. No popatrzcie na to, mamy tutaj nie dość, że 80 mm pod delikatnym kątem, co daje nam efektywną grubość, patrząc na wprost tego pojazdu praktycznie 90 mm. Dodatkowo jeszcze mamy dołożone 20 mm gąsienice tutaj, nie? Tak samo jeżeli chodzi o front pojazdu, dobra, 80 to już faktycznie grubość efektywna by się zgadzała, jakbyśmy na ten pojazd patrzyli od przodu, tyle że nagle cyk, następne 20, następne 20. I tak samo tutaj przy okienku kierowcy, tutaj mamy 20. To jest najsłabszy punkt tego frontu, bym powiedział, ale znowu on jest pod ekstremalnym kątem <laughs> 69 stopni, co jest nice, oczywiście.
Więc efektywna grubość tego pancerza pod tym kątem to 80 mm. Plus ten kąt tak naprawdę, więc no to jest niełatwe do przebicia. No i dodatkowo też gąsienice, tak? Z jednej i z drugiej strony, no po prostu wożą jest to gąsienicami. Teoretycznie najpewniej strzelać jest w włas kierowcy, w tak zwane okienko życia. Jeżeli macie coś, co przebija więcej niż 100 mm, powinniście po prostu tutaj przejść przez to, a jak wiecie, sztugi i sztuchy mają po prostu coś, co ja nazywam, nie wiem, czy to się przyjęło, czy nie, czy inni też tak mówią, ale ja to nazywam okienkiem życia. Dlaczego? Jak w sztuga przywalicie tutaj, w to właśnie okienko, to tak się składa, że wszyscy trzej członkowie z czteroczłonkowej załogi siedzą jeden za drugim tutaj, także jeżeli ten pocisk przejdzie i nie zatrzyma się na którymś z tych tutaj członków załogi, to po prostu wymiata cały pojazd jednym strzałem. Dodatkowo teoretycznie problematyczne jest to, że na tym battle ratingu no prędkość wylotowa tego działa nie jest jakaś niesamowita, <clears throat> także celuje się z niego ciężej niż z 75 oczywiście, ale no to też nie jest tak, że nie mamy czym walnąć. Tutaj pocisku High Explosive absolutnie bym nie używał, w tej grze się do niczego nie nadaje. Podstawowy pocisk Panzergranate, czyli APHE, jest potężny, bardzo potężny, ale przebija znowu nie tak dużo na 3.0, już sporo pojazdów możemy mieć z tym spory problem, więc po prostu nie będziemy tego pocisku używać. Bo w momencie jak już wygrindujecie pierwszy pocisk hit, który przebija 105 mm pancerza, tak naprawdę nie potrzebujecie nic więcej, ale tutaj następny pocisk hit przebija 115 mm pancerza i tym właśnie pociskiem będziemy grali najwięcej. Teoretycznie powinienem zapakować przynajmniej ze 3 te panzergranaty, jakbyśmy jakiś lżejszy cel zobaczyli, ale po prostu najzwyczajniej w świecie zapomniałem to zrobić w trakcie tego odcinka. Chciałem zwrócić też uwagę na to, że w poprzednim odcinku z tych dwóch PUM i Me 410 nie do końca mi szło w drugiej rundzie, wiecie czemu? Jak przejrzałem to jeszcze raz, to używałem złej amunicji, czyli nie tej zwykłej Armor Piercing Tracer bla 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 50, tylko używałem HVAP-a taśmy. Więc tak, przebijaliśmy niektóre rzeczy, tylko że po prostu po przebiciu nic się nie działo, nie? Także na przykład jeżeli w przednią płytę z tego Shermana bym tam trafił bodajże w Tunezji z tego pocisku, to zdjęlibyśmy go na strzała prawdopodobnie, a przynajmniej bardzo mocno byśmy go wykluczyli z walki. Także dzisiaj upewnię się, że będę używał tego pasa amunicyjnego odpowiedniego. Dodatkowo pierwszą rundę, którą zobaczycie, była nagrana jeszcze przed dodaniem Rzymian do gry, czyli przed tym nowym update'em, który jakoś tam się nazywał, już zapomniałem nazwy tego update'u, bo już od razu chciałem nagrać ten następny odcinek, tylko później nie było czasu, więc teraz dogram tylko drugą rundę i ta druga runda będzie już z nowymi dźwiękami, już po tym update'cie. To znaczy, no wiecie, na tych BR-ach się nic nie zmieniło oprócz tych dźwięków, no ale wolę o tym wspomnieć. Także dobra, myślę, że już bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Witam w Śnieżnej Dolinie. Spróbujemy się tutaj najpierw popatrzeć w dół przy kościele, co się będzie działo. A później będziemy kminić, co więcej może z tego zrobić, tak? Chociaż w sumie jak o tym myślę, to można by oflankować tamtą pozycję najpierw.
Nie wydaje mi się to jakimś głupim pomysłem, więc chyba tak zrobimy. Niech się zwiążą walką stamtąd tu z naszymi, a my jedziemy tutaj, tędy i stąd będziemy mieli piękny, piękny podgląd na to, co się tam dzieje. No powiem wam, że po prawej swoje jeszcze nic nie słyszę. Dobra. Koni 3 zniszczone. Biorąc pod uwagę, że tak jak mówię, po prawej no po prostu cisza. To jedziemy tutaj dalej do przodu. A, tu coś jest za tym kamieniem. P40. Dobra, musi uzupełnić kierowcę najpierw, ja bym się tutaj przykitrał trochę. On ma 100 mm hita, nie? No już mi zdarł gąskę z okienka życia. No i mamy asystę na nim, dobra. Zdarł mi gąskę z okienka życia, co nie fajnie, bo teraz mamy mniej pancerza, tak? No ale ewidentnie nas to chyba ocaliło. Już coś samolotem leci? Ja pierdzielę, no dobra. Co to było? Ty, coś nade mną przeleciało, ale skąd? Czy chyba wiem skąd? Tak, wydaje mi się, że chyba wiem skąd. Tutaj raczej z prawej oberwę. Tam w tyłek teraz zaraz dostanę. Tu stoi gościu nade mną. Proszę bardzo. Tutaj mamy overpressure. Staram się stąd zniknąć. Znaczy zniknąć to może duże słowo. Postaram się przemieszczać. No i tu Betek nie żyje. Tam nasi wjeżdżają. Nie wiem, co tu się dzieje, szczerze mówiąc. Coś tam było, ale nasi to mają już też. A. Powiem wam, że poszło nam to płynniej niż myślałem. Zdecydowanie płynniej niż myślałem. Ale jeszcze dużo ludzi jest, to gdzie oni są wszyscy? No nie, żeby to miało ręce i nogi. Przecież powinno być ich pełno wszędzie, a ich nigdzie nie ma. Tu jest gościu na tej górce, to jadę tam.
Ja czy ja naprawdę muszę na respa wjechać? Dobra, gościu jest skupiony na... Ach. O, o. O, strzelił, dobra. Amunicja na czarno i nie wybuchł. I ja pierdolę gra, naprawdę tak mnie będziecie robić w chuja? Kradną mi fragi, no. Gunner, driver, loader. Co ja muszę po załodze walić, bo już kurwa inaczej się tego chyba nie da robić, nie? Dobra. Serio, musiałem im pod respa wjechać, no bo to się inaczej kurwa tutaj nie da. Ja nie wiem, gdzie ich team pojechał. No ale mamy punkt. Co mi zostało zrobić? Co mi zostało zrobić, jak nie stać tutaj po prostu? Jak oni nigdzie nie wyjechali na mapie. Jedziemy w tą stronę w takim razie. O, tu ten biedny Achilles. Boże, nie Achilles, tylko Archer stoi. Stał, znaczy się. Auć. Przednią płytę, ale skąd? A, dobra, widzę. Lianciello! Tylko Gunnera mu to zabiło? Ech. I zadymił. Trochę beka w sumie, bo nie mam KM-u, nie? Chociaż powinienem mieć. To bym z tego zdjął, a tak to musiałem strzelić. Teraz muszę przeładować. Zmarnowałem na niego pocisk. Czy najcięższy włoski czołg wyprodukowany w trakcie II wojny jeszcze tam stoi, czy nie? To chyba ważne pytanie. No nadymił jak szalony. Chyba taka się nie boję, chyba że mi... O, będą mnie ścigać tutaj. Będą mnie tu ścigać, no. Valentina się trochę bardziej boję. O, lufę działa, w końcu pomyśleli. Tu mi z flanki przywali ten ZIS 2. Lada moment.
Dobra. Potrzebowali dużo maszyn, żeby mnie zdjąć. <laughs> Lecimy 410, może jeszcze zdążę na jakieś fragi. Chociaż wątpię. Cholera. A chciałem sobie ponapieprzać z tej 50, tylko za łatwo poszło. Oni w ogóle z tych respów nie wyjeżdżali praktycznie u siebie. No nie wiem czemu. No pany, dajcie się strzelić z tej 50. Trochę zabawy, no. O! I patrzcie, skupił się na mnie i teraz zostaje obstrzelany z każdej strony. <laughs> Oto ten Valentine, co go nie dokończyłem. Właśnie go dokończyli. A to Panzer 3 jeszcze żyje? Ale jajo. Dobra, już nie. Już nie żyje. Tam jeszcze jakieś japońskie coś jedzie. No jednak zdążyliśmy sobie troszeczkę postrzelać z tego. Może w następnej rundzie. Zdejmą mnie wcześniej. Cholera, akurat mi w tym dymie. Skurczybyk. Ale mamy go, ale jajo. <laughs> Oho. Cholera, nic go nie trafiłem z tego. No ale koniec rundy jest i tak. <laughs> No dobra, no to co, pojedźmy jeszcze jedną. Dobra, witam w Stalingradzie. Wygląda na to, że nie jest to pełny uptier, ani nic takiego. Nie patrzyłem na punkty, ale chyba nie jest to pełny uptier. Dobra, no poklepiemy może coś z tego sztucha. I jak się uda, to wskoczymy sobie do 410. Tak? Tylko teraz załaduję odpowiednią amunicję. <laughs> Czy nie te HVAPy, tylko faktycznie normalnie wybuchową 50, tak jak powinienem tego używać. Dobra, biorą już punkt alfa. Po mojej prawej. Nie wiem, co to jest. Co tam bierze ten punkt, ale chcę tutaj wjechać w taki sposób. O, właśnie tak. A, chybione, trafione, chybione M5A1. Skurczybyk szybki. On wie, że ja wiem, że on tu jest, tak? O, cholera. Nie overpressurowało go to? No trudno. Ale zamek działa, ma rozpieprzony. Wydaje mi się, że wyciąga mnie na kolegę jakiegoś. Tak jest. Próbujemy na kolegę wyciągnąć. Teraz się naprawia tutaj. Myślę, że ma więcej kolegów.
Jeszcze żyje, ale jaja. Trafienie za zero, obracaj sztucha. Nie, tylko nie okienko życia. Aj, okienko życia. Ale mamy na samolot na pewno już. O, cholera, dwa samoloty mają. No to polatane już. <laughs> Cały czas nie wierzę, że ten drugi strzał po prostu nic praktycznie nie zrobił temu M5A1, nie? Trafienie za 0. Ze 105 z przyłożenia hitem, nie? No ja chybiłem tego korsarza. No chybiłem. Teraz jak ten korsarz na mnie siądzie. Bo on bombę ma i chce tą bombę zrzucić, mi się wydaje. Ja nie widzę. Jest, dobra. Dostał. Trafiłem w pilota, nie wiem jak, ale trafiłem. Nie wiem, gdzie ten drugi samolot jest, powiem wam. Dobra, tutaj pomóżmy przy punkcie C, widziałem jakieś znaczniki. Cholera, już ich nie widzę. Ale to jakaś gruba jadka była. Aha, dobra. Czaję, czaję, czaję. Nie wiem, gdzie on tam stoi, ale gdzieś tam jest, nie? O, dobra, wiemy co to jest. Samoloty tu idą, ale mam nadzieję, że się odczepią. Dobra, SBD-3 się rozbiło. To jest ten LV, Boże, Anty 2. Jest strasznie daleko. Jest tak daleko, że mi się nawet nie renderuje do końca. Dobra, ale mamy go. Uhuhuhuhu. Dorwany. Tam Alfę chyba nasi wygrali ostatecznie. To dobrze, dobrze, dobrze. Samolot schodzi prosto na mnie.
We've captured most of the strategic zones.
No jeszcze nie może doczekać, już otworzył ogień. Klapy! A, P36. Dobra, ja się staram w takim razie.
Most of the strategic zones are captured.
Ja no... Krytykala mam. Z dwóch działek już napierdzielam. I nic nie trafiam, nic nie trafiam. Jest! Uuu. A jeszcze strzela, już nie żyje gra! No weź się! Przecież już nie żyje typu. A jeszcze do mnie strzelał. No dobra, musimy lecieć na lotnisko. Bo mam samolot nieoperatywny, tak to ujmę. Ale zacięty jeszcze próbuje lecieć w moją stronę. <laughs> Ale się długo pali. Zejdziemy sobie z mocą do 80%, żeby tego prawego się... Chociaż... O, no oil jest czerwony. To zejdziemy do 80%, żeby go nie zatrzeć czasem. Jak iść na wietrze, delikatnie. O, właśnie tak. Może być. O, a, Fokkera mają w powietrzu. To tego samolotu dawno nie widziałem, powiem wam. Przejęli punkt C, ten Fokker tam lata cały czas. U góry mamy jeszcze jednego, 110 mamy w powietrzu, to może 110 będzie też próbowała tego Fokkera może udusić. Trochę się cykam. Bo będzie tego Fokkera teoretycznie łatwo zdjąć, jak mi siądzie na ogonie, tak? Jednocześnie... No nie wiem. No nie wiem. 110 pójdzie do AR2 pomóc. Dobrze. To, co tam leci, to mi się wydaje, że to jest Fokker. Z drugiej strony wygląda jak dwupłat, cholera. Alfa i Bravo mamy. Ja tu trzeba pomóc. AR2 niestety spada już. Chyba. Tak, AR2 spada. Tam był Spitfire za AR2. Czyli to nie jest Fokker tutaj.
We need to put more pressure on the enemy. They're winning.
110 masz go? To Gladiator. Nie widzę tych pocisków za bardzo, gdzie lecą. O, dobra, dobra, dopiero teraz widzę tracery. Dobra, mamy Gladiatora. Gdzie ten gościu z C, co tu przejął? O, ty, a to Spitfire ląduje. Tak, to spadaj. Speed. Dobra, on już wylądował, także nie ma się co. Chyba lądował, nie wiedziałem, co tu się dzieje do końca. Ten gościu z C. Wyjedzie tu dalej? Nie wyjedzie, schował się, dobra. To tego gościa na B trzeba będzie dziabnąć Matildę naszą. Dobra, Matilda zniszczona. Matilda zniszczona. I tam gościu na C widzę, gdzie stoi dokładnie. Tak? Nie. Chyba ktoś go rozwalił. O, tutaj był typ. Tylko nie widziałem, żeby się ten wrak palił. Dopiero teraz mi się zaczął palić. Dość ciekawe. No dobra. To odchodzimy. I szukamy celów. Pelota oczywiście na mnie skupiona. Na szczęście ten jak 2 kab tam zrzucił bomby teraz. <laughs> Dobrze. Zgasił tą pelotę. Pięknie, pięknie. Dobra, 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 dobra. Okej. To jest otwarty cel, więc użyjemy dwudziestek.
If we don't do something fast, the enemy will win.
Dobra. Typu zniszczony, odchodzimy. No i przy ich respie szukać celów, kurde. Z drugiej strony nie za bardzo jest co gdzie w co pierdolnąć już mi się wydaje. O, alfę biorą. No dobra, to może coś jednak tutaj będzie, żeby se walnąć w coś. Zaraz się dowiemy. Nie widzę tego pojazdu na alfie. Gdzie on stoi w takim razie? Nie widzę go, cholera, trzeba odejść. To samolot przeciwnika leci już. To ten Fokker mi się wydaje. Tak jest, to Fokkera mamy tutaj. Uuu, żyjemy jeszcze! Też to nie była zbyt dobra czołówa. Statecznik nie był nam taki potrzebny chyba, nie? Chociaż do precyzyjnego celowania. To by się przydał. Z tej 50. No widzisz, już mówię. Uuu, i tak krytykala zaliczyliśmy. <laughs> B18 tam leci. O, proszę bardzo. To my znowu bez tego statecznika. Widzieliście, mieliśmy takiego farta, że na brawo w tego typa wcelowałem tam. Dobrze, no napieprzajcie do mnie. Ja się zrespię wtedy jeszcze raz, nie będę musiał na lotnisko lecieć, nie? O, widzicie, tutaj nie mogę tak... Nie mogę się ustabilizować tutaj. Mogę co najwyżej zrobić tyle, że ponapieprzam tu do tego typa. Kill asysta, dobra. To co, idziemy na czołówę z jakąś pelotą czy coś? Chyba tak. Chyba tak, i zrespimy się jeszcze raz w tym samolocie, bo innej opcji nie ma. Zanim wrócę na lotnisko teraz, to też minie za dużo czasu, nie?
O, krytykala mu jeszcze zaliczyłem. <laughs> Bez statecznika, słuchajcie. Jakbym miał statecznik, to bym go zdjął. Ty 5 samolotów zniszczyliśmy na tym życiu. <laughs> Co zrobiliśmy w powietrzu, kurwa. <laughs> Niewiarygodne. Nie może być! Dobra, widzę pelotonik na respie stoi. Chyba? Nie, to jakiś budynek raczej, tak? Ej, light tank kogoś objeżdża. Dobra, dorwali tego Cromwella. Tu coś stało w budynku, ale już chyba nie stoi. W budynku, poza tym nie mam przestrzału. Uuu! Dobra, to jest ten, z którym nie chcemy się bawić. Chyba. Tutaj coś było, ale zdjęli. Alfę nam biorą, no dobra, no to alfę. No tamten gościu jest tak po prostu napalony na mnie, tą pelotą, że ja muszę poczekać, aż nasi tam wjadą, nie? Bo on się nie odskupi na mnie, że tak to ujmę. <laughs> No i asysta, dobrze. Teraz możemy coś robić tutaj. Widzę gościa. O, chybienie. Niestety chybienie, nawet go nie zatrzymałem. Ty, AS-42, ty nie kozacz. Okej. Tylko critical, cholera. Nie sięgnę go. Nie sięgnę go. AS-42 chyba tu zgasili właśnie, mi się wydaje. Kill asysta z STRV. No nie wiem. Ten bombowiec rzucił bomby, już sobie odszedł. Ja najzwyczajniej w świecie nie wiem, gdzie tu jakiś cel by był. Żeby se w coś dupnąć z tej 50 jeszcze.
Another zone captured, we have the advantage.
Wiecie, o co mi chodzi? O, czekajcie, coś widzę. Znikąd. Ale jest. Co jest, kurwa? Przez budynek przejechał? Co tu się odwala? Ale się spieszy gościu na B. Ale nie ma się co mu dziwić.
We're ahead of the enemy.
Nas troszeczkę ściąga w jedną stronę, bo jednak nasze skrzydło trochę oberwało. O, dobra. Dokończyliśmy go. Zabiliśmy większość załogi. <laughs> A już nie ma co robić, wygraliśmy. 5 celów zniszczonych, 5 jednostek powietrznych zniszczonych. Ja jestem zadowolony, powiem wam, mi tyle wystarczy. Chociaż no nie udało się znowu z tej 50 dużo postrzelać, ale po raz kolejny pokazaliśmy, że ten samolot w powietrzu sobie na tym bijarze będzie radził nawet z samolotami przeciwnika, więc... No nie wiem, co powiedzieć. Jestem rozczarowany tym strzałem ze sztucha w M5A1, tak? Który wszedł za 0. No ale kij tam, co dostaliśmy? Radio Operator Badge. Gunner View. A! Po raz pierwszy w życiu zestrzeliłem 50 ludzi z działonowych moich. No i dobra. Także <laughs> bez żadnego pierdolenia. Szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia w następnym odcinku.